Projekt Aktywnie na rzecz tolerancji prowadzony przez Fundację Klamra składał się tak naprawdę z dwóch głównych modułów. Po pierwsze, 30 osób, aktywistów z Polski sprowadziliśmy tutaj do Żywca i uczyliśmy ich, jak animować lokalną społeczność, animując mieszkańców Żywca do różnych działań na rzecz tolerancji. Drugi moduł to były warsztaty dla nauczycieli, ludzi kultury i lokalnych aktywistów, którzy potem realizowali swoje projekty.
Zatem mój pomysł na wykorzystanie takiej w edukacji, jeżeli chodzi o antydyskryminację i walkę ze stereotypami, to było właśnie w ramach festiwalu Watch Dogs połączyć go z debatami oksfordzkimi, czyli takim poziomem dyskusji bardzo ułożonym, fajnym, poprowadzonym na zasadzie rywalizacji międzyszkolnej szkół ponadgimnazjalnych i zobaczyć, na ile to się przyjmie. Zaangażowaliśmy 4 szkoły tutaj z Żywiecczyzny, Technikum Mechaniczne, Liceum Kopernika, Liceum w Milówce i ZDZ. I tam po przeprowadzeniu warsztatów wyłowiliśmy te grupy, które ze sobą mogły konkurować w półfinałach i finałach przed filmami właśnie w ramach Watch Dogs Festival. I się okazało, że po prostu ta formuła się bardzo fajnie przyjęła, że młodzież lubi dyskutować, lubi wyrażać swoją opinię na tematy i robi to bardzo fajnie, bez takiego showmeństwa, opierając się stricte na zasadach debaty oksfordzkiej, czyli na argumentach, nie na stereotypach i to było bardzo fajne doświadczenie. W każdym bądź razie na tyle fajne, że w ogóle nawet uczestnicy tego konkursu, który był de facto konkursem, nie wiedzieli, że są w tym konkursie nagrody. Same zaangażowanie tutaj było bardzo, bardzo takie z rumieńcami, wypiekami na twarzy, po prostu się angażowali w te warsztaty i w sam konkurs. Zatem gremialnie razem z uczestnikami i opiekunami, czyli z opiekunami ze szkoły, ich tutorami i tutorkami, postanowiliśmy, że w przyszłym roku jest konkurencja, tylko już, że kontynuacja, tylko już z takim rozmachem, takim, takie na powiat po prostu, że zrobimy to w szerszym jakby gronie i ten pilotaż bardzo fajnie wyszedł. Także pierwsza taka inicjatywa, jeżeli chodzi o debaty oksfordzkie, ale bardzo udana naszym zdaniem. I chciałam jeszcze podkreślić, że sami realizujący bardzo dobrze się bawili przy tym projekcie.
Od kilku lat chodził nam po głowie taki projekt, żeby uczyć dzieci tolerancji i otwartości. I właściwie dopiero po tych kilku latach, w tym roku taki bodziec nastąpił, że postanowiłyśmy go zrealizować przy pomocy organizacji, które nas tutaj wspomagały i wspierały. Projekt nazwałyśmy Inni a tacy sami, żeby pokazać, że religia katolicka ma również swoich braci i siostry, czyli islam, prawosławie, protestantyzm. Chciałyśmy pokazać i oczywiście religię żydowską. Z racji tego, że w naszym mieście przed wojną było bardzo duże skupisko ludności żydowskiej i właściwie Zabłocie było takim drugim Żywcem, inaczej postrzeganym przez mieszkańców, często ze stereotypami, z uprzedzeniami. Postanowiłyśmy dzieciom przybliżyć historię, no i przede wszystkim nauczyć tolerancji, żeby nauczyły się łamać stereotypy, jakie są w naszym społeczeństwie. Ja myślę, że dzieci świetnie to wychwyciły, złapały. Myślę, że bardzo dużo z tego wyniosły. Zresztą nasze zajęcia, które miałyśmy razem, pokazywały, że robiły to z zaangażowaniem, nie z przymusu szkolnego, ale chętnie przychodziły na zajęcia.
Różnorodne zajęcia, które zaproponowałyśmy w tym projekcie, to między innymi wyjazd i taka wizyta na cmentarzu żydowskim, gdzie odbył się plener fotograficzny. Dodatkowo jeszcze odbyły się zajęcia ceramiczne, warsztaty ceramiczne, gdzie dzieci wykonywały menory, macewy, krzyże prawosławne, katolickie. Na zajęciach plastycznych po spotkaniu dotyczącym religii prawosławnej i sztuki pisania ikon wykonywały swoje ikony i można je zobaczyć dzisiaj na wystawie, która tutaj ma miejsce. Również na zajęciach pisały.
Pisały właśnie językiem hebrajskim. No, stanowiło to niemałe wyzwanie dla nich, ale stwierdziły, że jeszcze dalej chcą kontynuować, więc będą nie tylko litery hebrajskie, ale i arabskie, żeby przybliżyć im nie tylko religię, ale i kulturę w ogóle tamtego regionu. Ja myślę, że coś w nich zostanie po tych zajęciach, bo to już dzisiaj było widać, zresztą i sami rodzice byli zadowoleni z tego, co się robiło z dziećmi, bo były to takie zajęcia niecodzienne, a przede wszystkim ja myślę, że o tym trzeba mówić. W domach się o tym nie mówi, w szkole są właściwie ograniczone lekcje. Myślę, że to był taki ciekawy moment i dobry moment, żeby im o tym powiedzieć, pokazać, żeby same mogły spróbować.
Zwrócić uwagę na wielokulturowość.
Projekt, który zrealizowałam, powstał z myślą o uczniach, z którymi pracuję, czyli niepełnosprawnymi intelektualnie. Ta tematyka bardzo mi się spodobała, szczególnie że w naszym ośrodku, w którym ja pracuję, ta tematyka nigdy nie była poruszana wcześniej. Nie była stricte żadnych projektów, warsztatów, więc to mi się wydawało atrakcyjne dla naszych uczniów, ponieważ my mamy w założeniu otwieranie im głów, pokazywanie świata. To było jedno, a z drugiej strony chciałam też, ponieważ nie zawsze te relacje między naszymi uczniami, szczególnie tymi bardziej niepełnosprawnymi, a tymi mniej, są dobre. Więc myślałam, że właśnie w ten sposób te relacje troszkę poprawimy, bo ja na to zwracam w swojej pracy bardzo dużą uwagę i zawsze, zawsze staram się, żeby te relacje były między nimi pozytywne. No nie zawsze to się udaje, więc to był taki główny cel. I z myślą właśnie o tym powstał pomysł na warsztaty. I co na tych warsztatach? Ponieważ są to dzieci, które dla nich właściwie najlepszą formą pracy jest coś, robienie czegoś, wykonywanie. Dlatego wymyśliliśmy razem z koleżanką, wymyśliłyśmy, że stworzymy pantomimę Brzydkie Kaczątko na tych warsztatach właśnie. Tematyka bajki jest znana, wiadomo czego dotyczy, więc pasowało nam to do całej tematyki tolerancji. Projekt właściwie jak powstał, był bez nazwy, ponieważ ja sobie założyłam, że nazwę wymyślimy na warsztatach i tak też się stało, ponieważ pierwsze warsztaty właśnie były poświęcone temu, że wprowadzimy dzieci w tą tematykę tolerancji, bo niektóre z tym słowem rzadko się spotykały i nawet pewnie nie rozumiały, co ono znaczy. Więc na tym skupiliśmy się na pierwszych warsztatach i powstało hasło Jesteśmy różnorodną jednością. To hasło przyświecało nam kolejnym warsztatom i również pod tym hasłem został zorganizowany pierwszy Żywiecki Dzień Tolerancji, który miał być i był finałem wszystkich naszych działań. Wracając jeszcze do warsztatów, to na tych warsztatach właśnie przygotowaliśmy tą pantomimę Brzydkie Kaczątko i jak się okazało, był to strzał w dziesiątkę. Dzieciaki się strasznie w to zaangażowały. Powstała naprawdę fajna grupa. Polubili się. Myślę, że niektórzy się dopiero lepiej mogli poznać. Wiele, wiele dzieci się otworzyło, także naprawdę później już podsumowując i patrząc na to już po zakończeniu tych warsztatów, myślę, że to, co chciałam, to, co sobie założyłam, to zostało zrealizowane.
O kobietach można mówić na wiele sposobów, w sposób bardziej tajemniczy i bardziej odkrywczy, ale również można zrobić takie fajne światło na nich i chyba o to nam chodziło, realizując projekt Liderka. Chcieliśmy pokazać zwyczajność, niezwyczajność kobiet, takich aktywnie działających tutaj na Żywiecczyźnie. Chodziło nam przede wszystkim o taką widoczność. Gdzieś tam pojawiło się pytanie, dlaczego akurat panie, mimo że naprawdę ogrom czasami pracy dają, są tak słabo widoczne. I pojawił się taki znak zapytania, jakaś taka przestrzeń, którą chciałyśmy zapełnić, bo z dyskryminacją można walczyć na wiele sposobów. Można organizować szkolenia, można zachęcać do głosowania, można organizować różnego rodzaju spotkania na temat parytetów, wyjaśniać, tłumaczyć. A my uznałyśmy, że może spróbujemy troszeczkę inaczej, po prostu opowiadając o tych kobietach aktywnie działających, o ich zwyczajności i nadzwyczajności, o tym wszystkim, co robią dla społeczeństwa lokalnego i poprzez te działania, jak rozwijają i jak wkładają tą swoją energię, jak ona fantastycznie wzrasta i rozwija daną społeczność. Takie właśnie pytanie, co by się stało, gdyby któregoś dnia zniknęły? Nasza refleksja po tych kilkunastu fantastycznych dniach, kiedy mogłyśmy z nimi spacerować i za nimi troszeczkę się włóczyć, trochę im nawet przeszkadzać momentami, dochodzimy do wniosku, że masa, ja nawet sobie nie wyobrażałam, jak wielki przestrzeń w powiecie żywieckim byłaby bardziej szara, może bardziej bura, taka bez życia. Naszym narzędziem było właśnie aparat. Uznałyśmy, że to będzie takie magiczne szkiełko, które gdzieś tam pokaże, może uchwyci, może inaczej, może po prostu uchwyci prawdę i gdzieś tam zamknie nasze liderki na ten moment. Nie zamknie ją w kadrze, ale uchwyci pewien moment, który chciałyśmy pokazać, żeby przybliżyć, ale też przede wszystkim społeczeństwu tutaj w powiecie żywieckim oswoić i pokazać, że te panie są wśród nas i w ten fantastyczny sposób działają, rozwijają.
Projekt Ceramika Judaica, zrealizowany w marcu w Miejskim Centrum Kultury Klub Papiernik z dziećmi, młodzieżą uczęszczającą na zajęcia do klubu.
Projekt miał na celu zapoznanie dzieci z historią Zabłocia poprzez zabawę. Wśród prac wykonanych przez dzieci przeważała budowla papierni. Wieża w wykonaniu dzieci nabrała trochę innego wrażenia. Jest bardziej kolorowa. Wszystkie dzieci chcą dalej robić pracę z ceramiki. Będziemy coś kontynuować.
Były to dzieci związane miejscem zamieszkania z tematem. Znały te tereny, znały budynki, znały typowe budowle charakterystyczne dla tej dzielnicy. Dlatego może było im łatwiej coś od siebie bardziej emocjonalnie do tego podejść, coś od siebie dodać. Dzieci są bardzo aktywne w klubie Papiernik, dlatego z zaplanowanych 12-15 dzieci miałyśmy grupę 33 dzieci, które bardzo chciały jednak przekazać coś od siebie na temat swojej dzielnicy. Także były to zajęcia łączące historię, tradycję tą lokalną z warsztatem, z działaniami plastycznymi, z warsztatami ceramicznymi. Udało się to jakoś połączyć. Nasza sugestia dotyczyła trochę rozwinięcia samej idei tych warsztatów. Miało to być w trakcie warsztatu to po prostu wyszło, że nie będzie to tylko suchy warsztat, nie będzie to tylko suche zapoznawanie dzieci z historią. Chcieliśmy także, żeby dzieci coś dodały do siebie i dlatego powstał jak gdyby podtytuł tych warsztatów Kolorowe Zabłocie. Dzieci wymyśliły swoje wersje kolorystyczne elewacji tych historycznych budowli, ale jednak bardzo smutnych, jak chodzi o kolorystykę. W ich wersjach jest to Zabłocie bajkowe, szalone, kolorowe.
Projekt Śladami Żydów Spacer po Zabłociu to projekt, który powstał po to, żeby udokumentować coś, co gdzieś pomału w Zabłociu zanika, zostało zatarte, trochę przemilczane, trochę zapomniane. 8 uczennic z Żywieckiego Liceum zrealizowało projekt fotograficzny o bardzo dużym zacięciu antropologicznym. Tak? Czyli pokazaliśmy świat życia, pokazaliśmy miejsce, gdzie działa się historia, gdzie dzieje się pewnie dziś również, chociaż w codziennym życiu, codziennym spacerze tego nie widzimy. Szczególnym elementem dla nas w tym projekcie była architektura.
Warsztaty odbyły się. Oto jest ich efekt. 9 pocztówek, 8 autorek, 1 autor. Każda pocztówka jest inna, tak jak każda z osób, które brały udział w projekcie, była inna. Teoretycznie projekt trwał 24 godziny.
Ale nie non stop.
Nie było to za dużo czasu, ale udało się nam ładnie sfotografować całą okolicę i znaleźć te ślady, o których mówiła przed chwilą pani Anna. I zdokumentować to również nam się udało fotograficznie.
Projekt nasz pokazał i podkreśla bardzo ważną sprawę, że młodzi chcą współpracować, uczniowie pierwszego liceum ogólnokształcącego. To faktycznie nie jest też nasz pierwszy projekt, gdzie chcemy pokazać historię, ikonografię dawnego Zabłocia, Zabłocia przedwojennego. I podkreślamy też ten fakt, że bardzo dobrze współpracuje się nam zarówno z młodymi, z juniorami, jak i seniorami. Liczymy na pomoc starszych, liczymy na wywiady. I projekt jest też dowodem na to, że właśnie w taki sposób bardzo łatwo pozyskać nie tylko ludzi starszych do wywiadów, ale i ikonografię. Ikonografię, która w tym wypadku była tworzona na żywo, tego Zabłocia, które jest, ale ikonografię, którą jeszcze będziemy badać w przyszłości. Przedwojenne fotografie chociażby z rodzinnych albumów zabłockich.